Siemanko, dzisiaj pokażę Wam w moim kolejnym poradniku, jak ustawić frapsa. Otwieramy, wchodzimy w zakładkę Moves i tutaj mamy tak, no to pierwszy przycisk, no to którym włączamy frapsa, drugi no to FPS. Tutaj mamy full size, czyli że lepsza jakość, ale większe pliki, a half size to słabsza jakość i no mniejsze pliki. Tutaj wybieram sobie FPS-y, zależy jaki ma się komputer. Ja na przykład mogę nagrywać na 200, zależy od mocy komputera. Jak ktoś tam chce, tutaj wybieramy, ile minut ma się nam nagrywać. Bez ograniczeń to wpisujemy 999. I tutaj potem zaznaczamy, co ma się nagrywać, czy dźwięk z gry i stereo, czyli to, co my mówimy. Tutaj czym mówimy, czyli można sobie wybrać, ja akurat mam ten mikrofon. No i to wszystko. Tutaj mamy w FPS-ach, wybieramy FPS-y, tutaj wybieramy, gdzie mają zapisywać się nasze filmiki. Ja mam akurat Moves. No i tutaj jeszcze screenshoty. Tutaj nic bym nie zmieniał, ja tylko mam ustawione właśnie tak jak tutaj sami widzicie w tym okienku. No to dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam pomogłem i do zobaczenia w następnych poradnikach.